Cześć, witajcie! Każdy z nas zna sytuację, kiedy to chce coś wydrukować na swojej drukarce atramentowej, a tu okazuje się, że na przykład, no jak w tym przypadku zaraz zobaczycie, no i tak jak myślałem, drukarka nie drukuje. Cóż, bo powiecie, że można kupić tusz, kartridże. Powiem Wam, można, tylko są one dość drogie. A i tak ludzie narzekają, że jak kupią, to wydrukują dwadzieścia trzydzieści stron i znowu sytuacja się powtarza. Co jest? Wyłaź kartko. Pusta strona, chciałem wydrukować zdjęcie w kolorze. Nie ma. W tym odcinku pokażę Wam, jak zregenerować, napełnić takie kartridże do drukarki, aby służyły one non-stop. Tak jest przynajmniej w przypadku tej drukarki, bo możecie mi nie wierzyć, ale to są kartridże startowe, które już posiadam od dwóch lat. Także jeśli jesteście ciekawi, jak napełnić taki kartridż kolorowy i czarny, zapraszam do oglądania. A więc należy rozpocząć od wyciągnięcia wkładów. Raz i dwa. Tutaj już widać, że coś było kombinowane, tu już wcześniej napełniałem. Już nie pamiętam, ile to było czasu temu, no ale napełniałem. Także już są tutaj ślady użytkowania. O, zobaczcie, tu jest jeszcze oryginalna nalepka Setup Cartridge. To znaczy, że to jest wstępny taki malutki kartridż, który wystarcza dosłownie na kilka kartek, ale ja już na takich drukuję dwa lata. A ja, o kurde, ale brudne. To wszystko trzeba będzie przeczyścić te głowice tutaj. Dobra, co nam będzie w ogóle potrzebne, żeby napełnić takie pudełeczka? Otóż tak, będziemy potrzebować, no oczywiście tutaj kartridże. Poza tym będziemy potrzebować sraj taśmy, papieru toaletowego, ręcznika, cokolwiek, co chłonie atrament. Oho, już się zdążyłem wywrócić, <laughs> ledwo co dotknę. No i pod-, będziemy potrzebować atrament. Takie buteleczki, taki cały zestaw do napełniania w takich pięknych buteleczkach, łącznie ze strzykawkami, można zakupić na Allegro za jedynie czterdzieści chyba parę złotych. Yy, kurczę, przynajmniej dwa lata temu kupowałem ten zestaw za czterdzieści pięć złotych, ale założę się, że gdzieś na Allegro jeszcze taki zestaw jest. No zobaczcie, trochę tego atramentu już ciągło. Tutaj jest taka buteleczka słusznych rozmiarów. Nie wiem, czy tu będzie może ze sto mililitrów. To już jest mniej niż połowa, czyli no czarnego poszło najwięcej, bo w kolorze tak dużo nie drukowałem. O, zobaczcie, koloru to tam nie poubywało za wiele, no ale tak to wygląda. Mamy jeden czarny atrament do napełniania czarnego wkładu i tym się zajmiemy najpierw. Także przejdźmy, oho, już brudne wszystko, przejdźmy do napełniania wpierw czarnego atramentu. Bierzemy sobie wkład, odklejamy tutaj tą moją taśmę zastępczą, przeźroczystą. Najlepiej jest założyć rękawiczki, ale ja się nie boję pobrudzić, więc mogę mieć czarne ręce. Nic nie szkodzi. No czarny, tak Wam szczerze powiem, że tam jeszcze był. Ja teraz chciałem w kolorze wydrukować zdjęcie, więc czarnego atramentu nie będę tak dużo uzupełniał, bo niedawno go napełniałem. To zresztą tutaj widać, że on tutaj siąknie, no nie? O, jest. Czarny wylewa się, to znaczy, że, że już tam w środku atrament jest, ale już przy okazji go uzupełnię i Wam pokażę, no nie? Żeby nie było. Tutaj tak, mamy pięć, cztery, cztery strzykawki. pięć strzykawek, ale cztery takie z igłą. I najlepiej sobie je poznaczyć, bo trzy są do koloru, a ta jedna jest czarna. Tak? Dobrze? Dobrze gadam? A, nie dobrze gadam, to jest magenta, czyli to jest czarny. Ja jestem daltonistą, także wiecie, o, to jest czarny. Mamy igłę. No i sprawa jest banalnie prosta, słuchajcie. No widzicie, tutaj niepotrzebnie teraz będę nabijał tego czarnego, bo on tutaj jest. Tak jak mówiłem wcześniej, już go niedawno nabijałem, ale Wam pokażę. No, nabieracie sobie po prostu atramentu. Ja w, ja w tym wypadku, jak już tam jest w środku, to nabiję tak z dwa mililitry, nie więcej. Ale jak jest całkowicie pusty, to spokojnie można dać dwie takie strzykawki. To te sześć mililitrów to tak wchodzi spokojnie, jak jest pusty kartridż. No a ja sobie wleję dwa mililitry. Zobaczcie, czarny atrament. Warto go sobie tak troszeczkę zamieszać. Dobra, uważamy, żeby się nie ukuć. No i wkuwamy tak pod kątem do tej gąbeczki, do środka. Ale ja już widzę, że nie wejdzie mi to chyba, bo tu już się <laughs> zaczyna wylewać. No dobra, ile wejdzie, to wejdzie. No, weszło, troszeczkę górą wyszło, ale to nic. Teraz jeszcze nadmiar się wyleje od spodu. Dobra, po zakończonej operacji warto sobie tutaj odessać trochę atramentu spodem, na przykład jak jest, jak jest zaschnięta głowica. Do tego celu w zestawie mamy dołączoną taką gumeczkę, o, takie cosik. No i nakładamy to, o, sobie na tą gumkę. O, podnakładamy sobie elegancko i tutaj mamy taką grubą strzykawę dołączoną do zestawu. Wciskamy sobie ją tutaj do tej gumki i możemy sobie trochę odessać, odpowietrzyć kartridż. O, zobaczcie, idzie, widzicie? Wyciągnęliśmy trochę czarnego atramentu. Tutaj mamy na wskaźniku, że jeden mililitr. No i tyle w zupełności wystarczy.
Możemy sobie go z powrotem wykorzystać. <laughs> Recykling. No, do czarnego z powrotem. W przypadku koloru już tak nie możemy zrobić, <laughs> ale w przypadku czarnego możemy, więc, więc tak właśnie robię. Dobrze, teraz pozostaje jedynie obczyścić z atramentu głowicę. Ona tutaj musi być czyściutka, pamiętajcie o tym. Taśma jest tutaj bardzo ważna, bo pełni ona rolę takiego zabezpieczenia przed wysychaniem atramentu. Dobra, jedna partia otworków i, i druga. I już jeden kartridż będzie mknięty. O, widzicie? Prawidłowo działająca głowica, jeśli sobie ją tak weźmiecie i przejedziecie po papierze, powinna zostawiać taki jednorodny ślad w postaci paska. W przypadku czarnej głowicy ten pasek ma być czarny, chyba że pomylicie kolory. No. Robią się paseczki i tutaj nic już nie skapuje. Dobra, ten jest gotowy. Przechodzimy do koloru. No tutaj będzie troszeczkę ciężej, no bo są trzy kolory, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak nie wiecie, to Wam powiem, że ogólnie wszystkie kolory biorą się głównie z tych trzech. To są podstawowe kolory. Jest to cyjan, magenta i żółty. Są to trzy kolory, które tworzą wszystkie w odpowiednich proporcjach. Ale y, nie będę Wam tłumaczył, o co chodzi tak dokładnie, bo sam nie wiem. Mamy tutaj w bardzo złym stanie. Zobaczcie. O, i głowica i w ogóle jest wyschnięty już. Może się uda odratować go w jakiś sposób. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale widać, że tam jest żółty, tu jest niebieski, tam jest czerwony. Może włączę flesza, to Wam to lepiej będzie widać. O! Widzicie? Są trzy komory. Także napełniamy. Dobra, który był który? Ten jest żółty. O, dobrze sobie wstrząsnąć. No, stąd, stąd może się wydawać pomarańczowy, ale on jest naprawdę żółty. No i wkuwamy się igłą pod kątem i pomalutku całą strzykawę wstrzykujemy. Teraz bierzemy sobie strzykawę. A, niech będzie niebieska. Weźmiemy sobie cyjan. Cyjan, cyjan. Trzeba uważać z tymi igłami, bo raz wbiłem do palca i mi się tatuaż zrobił. <laughs> Więc ja się śmieję, ale uważajcie, bo to nigdy nie wiadomo, jak będziecie coś takiego robić. Dobra, niebieski.
O, polecam sobie tak pod kątem, wiecie, żeby to tak fajnie, wiecie, o, napełniać. No i jeszcze magenta. Ale ja na to mówię po prostu czerwony. Weszło. No i o to chodzi, słuchajcie, o to właśnie chodzi. Zak- zatykamy wszystkie igły, zakręcamy dobrze zbiorniczki z atramentem. Tak jest. No. Teraz ważne jest to, żeby wziąć sobie tą gumkę. O, znowu założyć w ten sposób. No, no, no wiadomo, tak żeby stykło. No i odessać. Tak naprawdę porządnie, konkretnie trzeba odessać, tak żeby każdy kolor pociągło z tych komór. A tam było przytkane, więc no, dobrze jest się do tego przyłożyć. No już widzę, że żółty się nie odessał. Powinny być trzy paski, a są tylko dwa. Dobra, zapomniałem, że w zestawie był dołączony taki specjalny rozpuszczalnik, który reaguje z tym atramentem, więc ja sobie napuszczę tego. On powinien lepiej zareagować. No widzicie, tu się rozpuszcza w nim. Moi drodzy, bardzo dobrą mam nowinę. Myślałem, że z tego kartridża już nici będą, ale jednak zostawiłem to na całą noc w tym roztworze do czyszczenia i w końcu popuściło mi żółtą dyszę. Zobaczcie. Widzicie? Jest niebieski, jest żółty i jest czerwony po środku. Więc, więc mamy komplet. Nie wiem tylko, czy nie uszkodziłem go, bo ja tutaj nawet przykładałem kompresor. osiem barów tutaj, wiecie, próbowałem to przetkać wczoraj, ale to w ogóle nie, to w ogóle nie chciało iść, no nie? Więc mam nadzieję, że nic nie uszkodziłem, ale to się zaraz okaże. Sprawny wkład powinien zostawiać trzy paski. Żółty, magentę i cyjan. Czyli niebieski, czerwony i żółty. Trzy paski, widzicie? Są zostawione, więc to znaczy, że teoretycznie powinien już nam ten wkład, ten kartridż działać.
No i patrzcie. Kolejny wkład zregenerowany. Jest dobrze? Jest bardzo dobrze. W porządku. Ja teraz tutaj robię porządek i sprawdzimy, czy teraz już drukarka nam będzie drukować. No, od razu lepiej. Kolorowy po lewej, czarny po prawej. Cyk. I tutaj mam takie zdjęcie na trzydziestce. Spróbuję je sobie wydrukować. Drukuj. No i piękny obraz. Co prawda widać takie paski, no ale ten, na tym tuszu tak już, na tym kartridżu już tak to musi być, ale, ale widać, kolory są, elegancko jest, naprawdę jestem zadowolony. A wydrukujmy jeszcze stronę testową, jak to było? Przytrzymać. Aha, nie, to nie jest to. To jest jakaś instrukcja, no ale jak widać, jak widać, tekst też drukuje dobrze. Także co, moi drodzy, udało się zregenerować, napełnić kartridż. Zobaczcie, tak się prezentuje wydruk z tej drukarki. Może nie jest on rewelacyjny, ale jest w kolorze i działa. To jest najważniejsze. No, ten kartridż i tak już jest trochę uszkodzony, muszę Wam przyznać, bo No bo nie dość, że był bardzo zaschnięty, to jest pierwsza sprawa. Druga to, że chyba igłą coś tam przebiłem w środku. No ale summa summarum działa, drukuje w kolorze, tekst też ładnie tutaj, jak widzieliście, no drukuje. O, tekst też jak najbardziej w porządku. Więc co? Myślę, że to już by było na tyle w tym odcinku. Operacja zakończona sukcesem. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No ten odcinek był taki dość nietypowy, trochę odbiegający od innych moich tematów, ale pomyślałem, że może Wam się taka wiedza przydać, jeśli zajdzie taka konieczność. Paluszki takie już ubrudzone tuszem, ale to nic. Dzięki Wam za oglądanie, dzięki, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!